Miasto Lwów i Pagórków. Lwów połączył w sobie niezwykle bogatą historię z piękną architekturą. Lwi Gród to nie tylko kamienice, a ludzie, którzy stworzyli fenomen jedynego na świecie miasta. Urodziłam się w tym magicznym miejscu i nigdy stąd nie wyjechałam. O swoim mieście będę rozmawiać z rdzennymi lwowiakami. Anna Gordijewska. Zapraszam do wysłuchania podcastów Lwów i jego mieszkańcy. Dzień dobry Państwu. Dziś kolejny raz spotykamy się z ciekawą osobistością Lwowa, osobistością z przedwojennego Lwowa. Nazywał się Ludwik Halski Ludwikowski. A pretekstem właśnie dlaczego wybraliśmy z moim rozmówcą dzisiejszym Sławkiem Gowinem tę postać, było to, że drugiego listopada na cmentarzu Janowskim został odnowiony jego nagrobek, a jeszcze ile jest do odnowienia. Sławomir Gowin, dzisiejszy mój gość, jest kierownikiem kabaretu Czwarta Rano, więc myślę, że ty jak najbardziej możesz nam przedstawić Ludwika Halskiego, ponieważ Halski też był taką barwną postacią polskiej sceny niegdyś w Lwowie. Gdzie się urodził?
Ludwik Halski Ludwikowski urodził się w marcu tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku. Zmarł w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego, więc nie był niestety, z żalem trzeba powiedzieć, długowieczny. Ludwik Halski Ludwikowski był artystą kabaretowym, przedstawicielem lekkiej muzy, rozrywki, artystą rewiowym, kuplecistą, piosenkarzem, jak wtedy to się mówiło, kabarecistą, bo takiego słowa wtedy używano na określenie tego zawodu i tej formy działalności na scenie. A zatem no, rzadko się zdarza, żeby akurat tego typu postacie były tak bardzo honorowane, więc chwała za to Zbyszkowi Pakoszowi i, i Towarzystwu Zabytek, że odnalazłszy ten, to miejsce pochówku Ludwika Halskiego, Ludwikowskiego, doprowadzili do jego renowacji, no i e, e, przywrócenia pamięci, przynajmniej przez ten krótki moment, o znakomitym lwowianinie.
Na cmentarzu Janowskim, który jest takim drugim znanym cmentarzem we Lwowie.
Tak, i w znacznej mierze wydaje się mniej jeszcze badany niż Łyczakowski, zawsze jakby stawiany na pierwszym miejscu, a Janowski przecież też jest miejscem spoczynku wielu znakomitości lwowskich z najrozmaitszych dziedzin. No i tutaj Ludwikowski jest bardzo dobrym e, przykładem, e, dość e, szczególnym i symbolicznym w jakimś sensie. Urodzony w osiemset siedemdziesiątym siódmym roku, w marcu, oczywiście we Lwowie, uczęszczał do niemieckiego gimnazjum.
We Lwowie.
Dlaczego to podkreślam? Bo on później przedstawiał to jako pewnego rodzaju zarazem legendę, a i proweniencję swojej, swojej profesji kabaretowej. Mianowicie twierdził, że nie znosił niemieckiego, nie mógł się niczego w tym języku nauczyć, wobec czego w szóstej klasie szkołę porzucił. Wyjechał z jakąś niewielką e, trupą jarmarczną na tournée po Węgrzech, gdzie uprawiał zawód magika. No ale po pewnym czasie, odsłużywszy służbę wojskową, wrócił do Lwowa i w, był jednym z pierwszych uczniów takiej, takiej szkoły, którą dziś byśmy nazwali pewnie studium aktorskim. No nie była to, nie była to szkoła teatralna w takim pełnym tego słowa znaczeniu. Prowadził ją Stanisław Konopka, aktor, w owym czasie bardzo popularny aktor sceny lwowskiej. Kilka lat trwała ta y, nauka, głównie recytacji, takiego występowania, takich, takich występów dziś określanych jako stand-up, prawda, taki bezpośredni kontakt z publicznością. Wówczas taki artysta trochę śpiewał, trochę tańczył, trochę recytował, no był taką postacią bardzo omnipotentną artystycznie i Ludwikowski był tutaj szczególnie utalentowany, ponieważ sam sobie może nie tyle komponował, co, jak to mówią, wymyślał melodyjki, do tego robił jakieś teksty, miał znakomitą vis comica i no, był bardzo charyzmatyczną postacią na scenie.
A czy to prawda, że miał takie dosyć lekkie pióro? To jest też bardzo ważne.
Zapewne tak, on zostawił po sobie jedenaście czy nawet więcej jeden zbiorków swojej twórczości, na którą się składały kuplety, piosenki, wierszyki, żarty, monologi większe. No i oczywiście przeglądając to, na pewno taki wniosek można wyciągnąć, że miał lekkie pióro, ale ta lekkość w Lwowie bardzo zyskiwała jeszcze szczególny charakter, mianowicie on się odnosił do tego, co się rzeczywiście dzieje w mieście, do y, jakichś postaci bardzo charakterystycznych, lwowskich i to zarówno z jakiegoś półświatka, z życia pokojówek i służących, ale również z życia lwowskiej finansjery, więc jak gdyby można powiedzieć, że wszystkie sfery obsługiwał, wobec czego każdy z ciekawością biegł na, na organizowane przez niego wieczory, no, spodziewając się, że być może, jeśli już nie o nim samym, to przynajmniej z jego mm, środowiska się troszkę tam uśmiechnie.
Sławku, kiedy przeszedłeś To zaczęliśmy słuchać jego piosenki i, i właśnie co zaproponujesz nam teraz, którą z jego piosenek?
No na pewno piosenkę, której akurat on sam nie wykonuje, tylko mm, z jego tekstem Ta banda, ta banda, ta banda pięknie gra.
Która jest znana w sumie.
Śpiewał Stanisław Czerny, ale do słów i do melodii Ludwikowskiego, a charakterystyczna jest również dlatego, że ona rzeczywiście stanowi taki sam w sobie obrazek z lwowskiej ulicy. Pojawiają się tam i Czesi, i Żydzi, i Polacy, i folklor miejski bardzo taki krwisty, można powiedzieć.
Posłuchajmy.
Rano w łóżku leżę sam i spoczywam sobie tam. Spać się nie chcę ani rusz, co tu począć, nie wiem już. Gdy tak sobie myślę więc, aż tu coś do okna bęc i ja się zrywam, że aż ha, a to banda gra. Piccolino bombardone i ten wielki helikon, małe bębny estata i ten wielki cindrata, a cinele ciach, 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 wszystko bije się aż strach. Ta banda, ta banda w Lwowie ślicznie gra, ta banda, ta banda w Lwowie ślicznie gra. W pensjonacie żeńskim tam, gdzie panienki sam na sam, obok w ławkach siedzą tuż, tam wytrzymać trudno już. Gdy w tym jednak krzyknie ha, proszę pani, wojsko gra, z profesorką lecą wraz do okna póki czas. Profesorka fik, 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 za nią panna mik, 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 za nią druga cup, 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 a ostatnio łup, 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 a profesor póki czas między panny także wlazł, bo banda, bo banda w Lwowie ślicznie gra, ta banda, ta banda w Lwowie ślicznie gra. Z egzecyrki kiedy już wojsko nam powraca, cóż, wszyscy cieszą się, haha, bo przed wojskiem banda gra. Durny Jasiu naprzód tam maszeruje z wojskiem sam, zanim postępuje Żyd i mówi sygit. Tatle, mamle, boble, gaj, wszystko krzyczy, bandzie graj, Mojszy, Lejbuś, Aronzon i ta gruba Berta Kon, ajwaj, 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 mir, nasza banda i szankier, ta banda, ta banda w Lwowie ślicznie gra, ta banda, ta banda w Lwowie ślicznie gra. Plac muzyka kiedy raz w tydzień gra nam piękny czas, za nią postępuje tłum, wszystko krzyczy bim bam bum, ten na przedzie z berlem tam, po regiment tambor sam, za nim maszeruje trzech, a z nich każdy Czech. Pospieszyl, Nawratil, Wyskoczyl i Woptrepil, Wądraszek, Wopcaszek i ten mały Cyprzepczek, Skobertal, Spowertal, a ostatni utikal, ta banda, ta banda w Lwowie ślicznie gra, ta banda, ta banda w Lwowie ślicznie gra.
Ta banda, ta banda w Lwowie ślicznie gra. Ta banda, ta banda w Lwowie ślicznie gra.
Sławko, a czy możemy go nazwać takim swoistym pionierem humoru nagrywanego, bo był jednym z pierwszych artystów, którzy nagrywali swoje utwory na wczesnych płytach gramofonowych.
Nawet więcej właściwie należałoby tutaj zwrócić uwagę, że on był, tak jak już wcześniej zaznaczyłem, przedsiębiorcą, czyli właściwie sam był producentem tego, co wykonywał, więc pisał tekst, pisał muzykę, wykonywał, a następnie, wtedy kiedy pojawiały się już jakieś możliwości, no to oczywiście utrwalał to na płytach, ale jeszcze wcześniej, już w połowie lat dziewięćdziesiątych dziewiętnastego wieku, on produkował swoje imprezy w taki sposób, że pod Wysokim Zamkiem latem ustawiał duży namiot, w którym gromadziła się publiczność. Zapraszał również, sam występował, ale zapraszał innych artystów, wówczas popularnych, czy jakbyśmy to dziś powiedzieli, kasowych. I rzeczywiście można powiedzieć, że był w tym sensie artystą sukcesu finansowego, nawet na dość dużą skalę. Na co jeszcze chciałbym zwrócić uwagę, że prawdopodobnie w roku dziewięćset piątym, dziewięćset szóstym przeniósł, zaczął robić to w ten sposób, że zimą przenosił się do lokali, no jeśli nie ogrzewanych, to przynajmniej tak.
A czy wiemy, do których?
No on występował, trudno jest dzisiaj powiedzieć, gdzie te lokale były, ale na przykład występował w szynkach pod nazwą pod arty, artylerzystą, pod gwiazdą, czy pod Słowikami. Pod Gwiazdą to był taki szynk na ulicy Łyczakowskiej, ale też nie ma gwarancji, że to akurat ten, który gdzieś tam archiwalnie można zidentyfikować. Być może gwiazda nie jedna w końcu na lwowskim niebie, więc trudno powiedzieć, w którym dokładnie miejscu się to odbywa. To zresztą nie jest takie może aż istotne, żeby tutaj ścisłą topografię przeprowadzić.
Ale wiesz co, to, że podałeś te nazwy, to już jest ciekawostka, bo one takie, takie fajne te nazwy były, nietradycyjne, śmieszne takie trochę nawet.
Tak, bo początek jego kariery zawodowej, że tak powiem, wyglądał tak, że otarł się o teatr jeszcze za tak zwany zawodowy, za dyrekcji Bandrowskiego i, i później Hellera, ale on się w teatrze nie mógł odnaleźć jako duża indywidualność i, i człowiek, który wolał właśnie jak pomysłu do przemysłu organizować całą swoją obecność na scenie, tylko w sensie artystycznym, ale również finansowym, także to go bardzo pociągało. To, co zasługuje na szczególne tutaj podkreślenie, to to, że w tysiąc dziewięćset piątym lub dziewięćset szóstym roku, trudno to tak ściśle ustalić, zorganizował, zapraszając do współpracy jeszcze kilku zdolnych artystów miejscowego Teatru Żydowskiego, lwowskiego, dość duży ansambl, który nazwał Kabaret Polski. No i w ten sposób, przynajmniej we Lwowie na pewno, po raz pierwszy można było mówić o przedstawieniu, które właśnie tak się określało, przedstawieniem kabaretowym. No ale być może nawet, że wyprzedził odrobinę krakowski Zielony Balonik, tego już nigdy nie rozstrzygniemy.
No ale w każdym razie na pewno tutaj jego zasługa była bardzo istotna i zapisał się na kartach tej ulotnej, ale jakże pięknej formy scenicznej jako jej niewątpliwy prekursor. Oczywiście ojcem kabaretu, co bardzo często podkreślam, lwowskiego nazywamy, no, niewątpliwie słusznie, Henryka Zbierzchowskiego, ale Ludwikowski też niemało zrobił i co jest bardzo istotne, Zbierzchowski, tudzież inni wtedy jego rówieśnicy, zaznaczmy, że Halski był jakieś mniej więcej dziesięć lat od nich starszy, bardziej i chętniej czerpali z, z wzorców paryskich, francuskich. Jeździli do Paryża, przywozili różne nowości, które tłumaczyli, no, inspirowali się muzycznie czy artystycznie. Ludwikowski przeciwnie. Ludwikowski właściwie nigdzie nie jeździł. Był postacią taką stricte lwowską. Oczywiście jeździł na, na występy do Warszawy, do Łodzi, do Kijowa, gdzie był bardzo popularny, ale cała jego twórczość wyrastała właściwie z tego, co się działo we Lwowie, na lwowskiej ulicy, w lwowskim obyczaju i zwyczaju.
Zachowały się nagrania, gdzie on osobiście śpiewa.
Tak, oczywiście, no on występował w, w swoim repertuarze, który później w miarę możliwości utrwalał na płytach. Te płyty się zachowały, no, ich charakter to jest typowy urok tak zwanej trzeszczącej płyty, ale po pierwsze możemy usłyszeć jego samego, po drugie utrwalał głównie te piosenki, które uważał za bardzo charakterystyczne dla swojego repertuaru i dla swojej twórczości, które zarazem oddają trochę tego klimatu, który był w tak zwanym szantanie. To były kawiarnie, no, ze śpiewem, tak można by określić, takie też pierwociny kabaretu i sięgał również po, po różne emocje męsko-damskie, rzecz jasna, co było zawsze publiczność jakoś interesowało i bawiło, jeżeli było z pewnym smakiem przedstawione. No po prostu był w znacznej mierze jakimś kronikarzem tamtego obyczaju, tamtego humoru. Możemy się zorientować, doczytać, co ludzi wtedy bawiło, co interesowało, co pociągało w związku z tym artystów.
Sławku, jaką piosenkę proponujesz teraz posłuchać?
Jedna z najpopularniejszych jego piosenek to jest Gdzie jest moje sześć groszy? To jest taka historyjka właśnie o pewnym dżentelmenie, który udał się z ową sześciogroszówką na polecenie żony tu i ówdzie, no i posłuchajmy, co z tego wyniknęło.
Wśród wszelkich ludzkich klap secesji nastał czas, do góry dziś nogami cały świat. Rachunki żonie zdać, gotować, parzyć, prać, mężczyzna musi od szeregu lat. Dziś żona rzekła mi, sześć groszy daję ci i kup do włosów szpilek mi ze dwie. Lecz muszę na to wpaść, by sobie grosza skraść, bo mi się bardzo papierosa chce.
I będę palił w swej chałupie, <laughs> a żonie tańsze szpilki kupię. <laughs> A żona, gdy nie dowie się, nie będzie na mnie zła. Ja miał w kieszeni tej sześć groszy żony mej. O Boże, gdzie podziały mi się gdzie? Poszukać trzeba to tu, a może tu lub tu, za wcześnie widać dzisiaj śmiałem się. Ach, mnie ogarnia strach, rozpłynę się we łzach, bo żona rzuci na mnie się jak ryk. A ma się ona mścić, w dodatku jeszcze zbić, samobójstwo wolę spełnić dziś. Oj, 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 naważyłem sobie bobu, oj, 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 w młodym wieku iść do grobu, oj, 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 pieniądze te zgubiły mnie, bo ja powieszę się. Ach, to człowieka los, aż dębem staje włos, gdy myślę, jak przed żoną stanąć mam. Do brata wstąpić trzeba, niech on mi radę da, bo boję udać się do domu sam. Poszukać jeszcze chcę, a może znajdą się, ze strachu wszystkie nerwy moje drżą. I robi mi się zło, lecz gwałtu co to to, tu, tu, tu pieniądze moje są. Już głowa mi nie spadnie z włosa i będę palił papierosa. A żona ma, a żona ma, nie będzie na mnie zła.
Czyli właściwie Ludwik Halski był związany cały czas z Lwowem. A czy wiemy, gdzie mieszkał?
Mieszkał przy ulicy Żółkiewskiej sześćdziesiąt sześć. Trudno powiedzieć, czy to był jego jedyny adres, ale na pewno przez długi czas najważniejszy. To było i mieszkanie, i biuro, i, i takie miejsce spotkań, i zarazem archiwum tam gromadził i tak dalej. Bo trzeba podkreślić, że on był bardzo aktywny również poza sceną. Był współzałożycielem i bardzo aktywnym działaczem takiej instytucji, która się nazywa Polski Związek Artystów Widowiskowych. To był rzeczywiście związek, który starał się wtedy wspierać, pomagać, reklamować, promować tę tak zwaną lekką muzę, której wykonawcy byli tak naprawdę statystycznie najliczniejszą grupą, ale najmniej jak gdyby wspieraną przez na przykład instytucje państwowe w różnych okresach. Zresztą, jak wiadomo, nie był to czas jakiegoś wielkiego państwowego mecenatu, również i dla wielkiej, wysokiej sztuki. Drobniejsi musieli sobie sami radzić i Halski był takim właśnie człowiekiem, który przecierał pewne szlaki. Ten związek wydawał nawet bardzo popularne pismo, które się nazywało Echo Artystyczne. On zresztą był również poza sceną przez wiele lat współpracownikiem Wieku Nowego. To było, jak wiadomo, bardzo ważne i popularne pismo wychodzące we Lwowie. Sam wydawał taki periodyk Lotne Świstki i był redaktorem czasopisma tygodnika pod tytułem Kabaret, który gdzieś od chyba tysiąc dziewięćset dziesiątego lub jedenastego roku przez wiele lat wychodził we Lwowie i Halski właśnie był jego redaktorem naczelnym w różnych okresach. Jak już wcześniej wspomniałem, on sam wydawał swoje publikacje, wydał ich kilkanaście, oczywiście sprzedawał, to był też, to była też forma, no nazwijmy to biznesu. Postać bardzo ciekawa, bardzo wszechstronna, bardzo aktywna. To, o czym trzeba pamiętać, że niezwykle popularna we Lwowie. Jego Jego występy przyciągały naprawdę tłumy. Kiedy już był ciężko chory, urządzono jego jubileusz czterdziestolecia pracy scenicznej. To było w marcu dwudziestego ósmego roku, pewnie mniej więcej w jego urodziny, bo urodził się szesnastego marca, oczywiście w sali Sokoła. To było wielkie wydarzenie dla miasta i dla publiczności. Kilka miesięcy później, w sierpniu dwudziestego ósmego roku, zmarł, mając zaledwie lat pięćdziesiąt osiem, więc jak na artystę sceny i twórcę niewiele.
Dziękuję bardzo za tę rozmowę i chciałabym przypomnieć, że o Ludwiku Halskim, Ludwikowskim rozmawiałam z kierownikiem kabaretu Czwarta Rano, Sławomirem Gowinem.
Dziękuję bardzo.
Projekt finansowany ze środków Ministerstwa Spraw Zagranicznych w ramach konkursu pod nazwą Polonia i Polacy za granicą dwa tysiące dwudziestego trzeciego ogłoszonego przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów. Projekt Polska Platforma Medialna Ukraina dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego piątego realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autora, autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Publikacja wyraża лише погляди авторів і не може бути ідентифікована з офіційною позицією Міністерства закордонних справ Польщі і Фонду «Свобода і демократія».